Okay.
O, mamy twardziela!
To był twój ostatni błąd w życiu, gnoju. Co do...
Naprawdę trzeba tylu gości, żeby okraść nastolatka? Jesteś cały?
Dobra, easy.
Spiderman. Niesamowity Spiderman. Niewiarygodny Spiderman.
I jeszcze kilka określeń od Jamesona. Słuchaj, postąpiłeś odważnie, ale najlepiej zostaw walkę mnie, okej?
Okej, ale co jeśli cię nie będzie?
Nie możesz rzucać się na gości dwa razy większych od ciebie. To znaczy, wiesz, ja walczę z silniejszymi od siebie, ale wtedy muszę...
O, jak wtedy z Rhino na moście bruklińskim. To było super.
Świetny przykład. Jeśli jest większy, musisz być szybszy. Jasne?
Okej, ale tobie to łatwo powiedzieć. Sorry, ale ja tak nie umiem.
Dobra, dawaj.
Serio?
No, chodź. Po pierwsze, nie daj się ponieść. Zrób wdech i wydech. Wyluzuj. Biodra przodem. Pozwól mu zacząć. Teraz stopy. Gdy się zachwieje, atakujesz. Bum.
O tak?
Tak, tak, świetnie. Okej. A tym razem po prostu walnij. Prosto w szczękę. Dobra? Nic nie...
O, sorry.
Nie, nie. <laughs> Bardzo dobrze. A tak trzymaj, a nie zginiesz. Dobra. Koniec lekcji. Spadam.
Ej, dzięki. Wiesz,
Do usług.
walnąłem Spidermana.
Aha, dobra, spoko. I teraz chyba znowu z nim jesteśmy. No nie, i będzie próbował...
Ośrodek jest już niedaleko.
A nie.
Hej, Miles, co tam?
Stary, nie uwierzysz! Spotkałem Spidermana!
Co? Żartujesz? Pokazałeś mu naszą aplikację?
O rany! Na śmierć zapomniałem.
Ale kicha. Na pewno by ją kupił, a my bylibyśmy sławni.
Dobra, następnym razem. Muszę kończyć, mama mnie zabije, jak się spóźnię.
Spoko, nara.
O.
O nie.
Niech wszyscy przygotują dowody do kontroli.
Chyba sobie żartujecie. To potrwa całe wieki. Gdyby nie ten dron, mógłbym tam przeskoczyć.
Widziałaś go?
Wow! Aplikacja hakerska? Nie zawiedź mnie. Okej. Okej, ruszamy.
Centrala, u nas dalej bez zmian. Co to było?
Aha.
Okej, pomyślmy. Mogę przejść pod bramą po lewej albo po rusztowaniu po prawej.
Ja wolę rusztowanie.
Kolejne drony? Muszę je oślepić.
Mam prawo cię zatrzymać i aresztować.
Mają wbudowaną broń? Nie mogą mnie wykryć.
O, lipa by była.
Nie patyczkują się. Gdzie jest policja?
Hej, nie ruszaj się!
Wow!
Dobra.
Dobra, jestem bezpieczny.
Jak mnie zobaczył?
Jasna!
Co? Widzieliście to właśnie? A, jeszcze raz. Ogólnie to no. Ogólnie to nie.
Dobra, jestem bezpieczny.
Co jest? Nie udało.
Jasna!
Okej.
O, hej mamo.
Cześć, skarbie. Dotarłeś już do domu opieki Fisk?
Tak, zaraz tam będę.
Miles, wiesz, że nie musisz pracować w tym ośrodku.
Mówiłaś, że muszę.
Nie, dałam ci wybór.
Tak, a ja wybrałem to zamiast terapii. To mi pomogło, wiesz? Gość twierdzi, że każdy przechodzi żałobę po swojemu. Ja to robię tak.
W porządku, przepraszam.
Mamo, to, że nie chcę o tym rozmawiać, nie znaczy, że cię nie kocham.
Dobra? Skarbie, tak bardzo cię kocham. Poradzimy sobie. Tak?
Muszę kończyć. Zadzwonię, jak będę wracał.
Dobra.
Wszędzie widzę. Te twarze demonów są wszędzie, gdzie
Zobaczymy co i jak.
Dobrze, proszę oddychać, a ja
pójdę.
O, jest tu już Peter.
porozmawiam z panią Anderson.
Hej, Pete!
Miles!
Sorry za spóźnienie.
Nie, nie szkodzi, fajnie, że jesteś.
Dobra, no to... Co mogę zrobić?
Mógłbyś zacząć od poznania tego miejsca. Pogadać z ludźmi. Wiesz co, wszyscy lubią kawę.
Kawa, okej.
A ja za jakiś czas do ciebie zajrzę, w porządku?
Spoko.
O, nie przejmuj się Hodgesem. Nie gryzie. Nie mocno.
Na pewno?
Okej.
Kawy?
Poproszę.
Pomóc?
A wiesz, czemu diabła jest kwark?
To cząstka subatomowa. Wie pan, część składowa protonów, neutronów, hadronów.
Subatomowa. Pasuje. Dzięki, młody.
Cholerny złom. Do diabła! Pieprzone pudło!
Mogę rzucić okiem?
E?
O, w szkole mamy kilka kineskopów. Wiem, co zrobić, kiedy...
Kine co? Nie, nie, wystarczy walnąć kilka razy, żeby go rozgwiazd.
Albo... Może to kabel koncentryczny.
Dobra, dobra. Dawaj. Mądralo. Dalej, zapraszam.
Składamy wyrazy współczucia rodzinie Jeffersona Davisa, który zginął podczas zamachu w ratuszu, chcąc własnym ciałem ochronić obecnych tam mieszkańców, poświęcając własne życie.
Ej, świeżaku, polej mi.
Posterunkowy Davis miał żonę Rio i syna Milesa, a także brata Arona. Przedstawiciele rządu i gwiazdy wyrażają swoje ubolewanie oraz podziw, a koledzy po fachu Davisa
Bohater. Przecież facet zwyczajnie pozwolił się wysadzić.
Ej, Ernie, poznałeś już Milesa.
mówią, że
Będzie nam tu pomagał. Może słyszałeś o jego ojcu, panu Davisie. To niesamowite, że choć jest mu teraz ciężko, postanowił się do nas zgłosić. Nie sądzisz?
No tak, tak. Dzięki. Słuchaj, młody. Bardzo mi przykro.
Chodź, Miles. Zajrzyjmy do cioci w kuchni. Hej, ciociu. Muszę już iść, ale masz pomocnika.
Cześć, Miles. Miło cię widzieć. No to bierz fartuch i umyj ręce, to cię oprowadzę.
Ej, Peter. Dzięki za tamto.
Spoko.
Prawie południe. Sable będzie przenosić doktora Michaelsa. Czas udać się do Bowery i go znaleźć.
No.
Dziwna sprawa.
Czas udać. <laughs> Wchodzi nowa ta, no, aktualizacja do Rainbow. Znaczy, nowa, no za ileś tam wejdzie. Chociaż ten odcinek, co teraz jest, nagrywam, może być puszczony właśnie z premierą, no, tej operacji. Nie wiem właśnie, czy nagrywać coś z Rainbowa, raczej chyba nie będę nagrywał. Jak już to ja sobie tam nagrywam jakieś klipy, no takie na Frag Movie. Też pewnie to tak dziadowo skleję, zmontuję, że pewnie będzie słabe, no ale warto spróbować. Tak myślę.
Hej Yuri, lecę do Bowery. Muszę dopilnować, żeby Michaels
To zrozumiałe, ogłupiły cię
Dobrze, więc co my teraz musimy robić? Wszystkie te stacje mamy zrobione, z tego co widzę. Te zdjęcia nie są zrobione, to jest... Nie. Te szare już są zrobione. Dobra, ja te zdjęcia będę robił. Tylko tu jest taki problem, że nie wiem, czy one wszystkie się pokazują. 7 miejsc. Raz, dwa, cztery, pięć. A nie, pokazują się chyba jednak. Jednak się chyba <laughs> pokazują. Taka sytuacja. Więc ja bym się teraz zajął tymi zdjęciami. Właśnie akurat. Gdzie ja jestem teraz? Bo to jest ważne. Tutaj. No więc ja bym poszedł gdzieś tak tutaj do góry. Ja wiem, że to pewnie nie jest dla was jakieś
mainstreamowe media, które utrzymywały, że wszystko jest w porządku, że nie ma się czym martwić, że masz wyjść z domu i zająć się konsumpcją, nie zadawać pytań.
super, no nie wiem.
Wtedy byłem tylko cichym głosem na buliży, ale teraz coraz więcej ludzi rozumie, kto od początku mówił prawdę.
Czy można jakoś go pominąć? Nieważne. Wiem, że to może nie jest jakieś dla was ciekawe, ale ja chcę to zrobić i po prostu to zrobię.
I właśnie w ten sposób odzyskamy nasze miasto.
Nie będę się komuś podporządkowywał, no niestety. No ale musicie się jakby przyzwyczaić do tego, że nie wszyscy będą wam iść po ręce.
Uwaga, funkcjonariusze! Mamy tu handel narkotykami. Potrzebni funkcjonariusze w Turtle Bay.
Dobra, lecimy dalej. Gdzie to jest? Tutaj gdzieś.
Ciekawe, czy moce króla T'Challi wzięły się z ugryzienia przez napromieniowaną panterę.
Zobaczmy. Tu już są chyba wszystkie. Nie, jeszcze tu jest jeden, no ale to jak będziemy wracać. Teraz skoczymy na ten most. Ej, czy tam da się wejść? Nie, chyba pewnie się nie da, ale będzie można z ziemi zrobić.
Facet jest twardy, ale to by raczej bolało.
No i wracamy do Spidermana. Ogólnie myślałem, że to będzie seria na 30 odcinków max, a z moich materiałów wynika, że będzie ich gdzieś koło 50. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo teraz myślę, że mam nagrane na 30. To będzie jakiś 31 czy tam drugi. O, nieważne.
Do wszystkich jednostek trwa rozbój z bronią w ręku. Udajcie się do Sutton Place. Odbiór.
No i ogólnie ja bardzo dawno nie grałem w to, bo tak się składa, że akurat... Aha, no to tam to trzeba zrobić tego, zrobimy. Cyk.
Tratwa. Gdy zwykłe więzienie o zaostrzonym rygorze nie wystarczy.
Pewnego dnia też będziemy robić tam te miejsca. No wiecie, no te kryjówki Fiska i tak dalej. Ogólnie myślę, że skończymy serię po prostu na fabule, a zrobimy dopiero potem.
Wieżowiec Avengers jest czaderski. Ale gdzie są sami
Tak jest świetny.
Avengers? Pewnie siedzą na zachodnim wybrzeżu i surfują czy coś.
O, ciekawostka. Może zrobię jakieś ciekawostki, nie wiem. Jeżeli są na polskim YouTubie, to raczej nie będę ich robił. Albo jeżeli są takie, no, takie średnie. To aha, dobra, miałem zrobić zdjęcie, a nie tutaj jechać.
Już wiem, dlaczego Jonah mi tyle płacił.
Tutaj też jest jeszcze jedno, więc...
Bomba!
<laughs> Nie wiem, jak oni to zaliczyli, no ale... Jakby to powiedzieć, no inaczej się nie dało. Dobra, to będzie <laughs> najcięższe. Myślę, że... No nie wiem. No nie no, trzeba będzie to zrobić po prostu. To nie jest jakieś fajne, bo trzeba kilka prób zrobić, no ale wiecie. Trzeba jednak. Kultowe miejsca jest jedno. Wow. Dobra, ja tam lecę. Kurde, źle zaznaczyłem, bo chciałem wyjść. O, obrażenia w walce. <clears throat> No i o co chodzi? Chciałem zrobić tak, żeby zakończyć tą serię w mniej więcej, nie wiem. No jak się skończy fabuła, jak tu wyczyścimy mapę i zacząć nagrywać inną serię. Myślałem o God of Warze albo czymś innym po prostu. Tylko że na PC.
Uwaga, funkcjonariusze, mamy 10-10, handel narkotykami.
Chociaż jednak też nie wiadomo co z tym, bo muszę sobie zmienić kartę graficzną.
Miejsce zdarzenia jest w Douglas.
Znaczy chcę wymienić po prostu, bo ta, którą mam aktualnie, jakoś specjalnie się do nagrywania nie nadaje.
To trzeba przyznać. Gdzie tu lecimy? Zamierzam wymienić na GTX 1660 albo 1660, albo 1660 Ti. Jeszcze nie zdecydowałem, no ale to będzie któraś z tych. O kurde, ostatnio sobie też dokupiłem no 8 GB RAM, więc cały czas się maszyna rozbudowuje.
Dobra robota.
Świetnie. Cyk i teraz. Ogólnie ktoś to tam zaczął oglądać niby.
Uwaga jednostki! Mamy pościg za pojazdem. Potrzebne wsparcie w Bloomsbury.
Więc bardzo się cieszę. Wiem, że tam są pościgi, ale to też kiedy indziej będziemy robić. Terete. Myślę, że seria z God of War'a by siadła, co? Albo co tam jeszcze jest? Uncharted chciałem nagrywać wszystkie trzy pierwsze części. No a potem czwartą. Czwartą na szczęście, znaczy na nieszczęście chyba nawet. Przeszedłem, więc nie wiem, czy ona się pojawi na moim kanale, ale no zobaczymy. Jak pójdzie seria, znaczy trzy serie w sumie, bo Uncharted 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, sorry. No to może, ale to są na razie plany. Dużo mam tych planów ogólnie, to są, przedstawiłem wam tylko plany z gamingu, a tak naprawdę mam jeszcze dużo innych planów i to nie mają być gamingi, tylko całkiem inne rzeczy, w ogóle nie związane z moim kanałem. I myślę, że to by mogło mi pomóc się wybić w tym YouTubie, bo jak widzicie, to aktualnie, jak to nagrywam, jest 177 subów chyba, z czego jakieś 160 to są suby no, od tych ludzi, którzy po prostu zasubowali, bo pomogłem im tam w jakiś sposób, czyli w sensie nagrałem poradnik.
Fisk Tower. Ja tam pomyślałbym o zmianie nazwy.
No i przez to po prostu mnie subują, a nie przez to, że jestem spoko według nich, to znaczy spoko. Chodzi głównie o to, że no jako youtuber, nie?
Mi się podoba.
Ja już wiem mniej więcej, jakie błędy popełniam. Staram się je wyeliminować, czyli po prostu nagrywać. A czy nie będę wam tego zdradzał, bo może będziecie na to teraz patrzeć, ale już wiem mniej więcej, na czym to polega i tak dalej. Tą serię zrobię, no, znaczy Mam kilka propozycji na takie rzeczy, bo chciałem... Zapomniałem podlecieć... A nie, nie zapomniałem. Jednak nie. Chodzi o...
Daily Bugle od odejścia Jamesona jest jeszcze lepszym dziennikiem.
Dobra. Tutaj podlecimy. Mam kilka o... To to? Czy co? O, dobra.
Idealnie.
Lecimy tu. O, mam też pomysł na taką w sumie ciekawą serię. Nie wiem, czy ktoś jeszcze tak, w taki sposób to nagrywał.
Zrobione.
No ale zobaczymy, nie? Mam nadzieję, że nikt tak jeszcze nie nagrywał, jak ja to wymyśliłem. Albo że do tego czasu, zanim ja to wykonam, nikt tego tak nie nagra.
Wyobraźcie sobie, byliście na zakupach i ktoś wam zgniótł wózkiem karoserię. Jedziecie to wyklepać i tak się składa, że warsztat mieści się tuż przy siedzibie narkotykowego bossa o ksywce Tombstone, który wdał się w przepychankę ze Spider-Manem.
Ale myślę, że to może być ciekawe. Nie powiem, co to jest, bo jak może wiecie, to
Nasz słuchacz dopowie resztę.
Wchodzę do środka i widzę, jak Spider-Man bije się z tym wielkim gościem, który ma zębiska jak rekin.
pomysły bardzo łatwo stracić. Dobra, nie gadaj.
Opis pasuje do Loniego Lincolna, zwanego Tombstone'em. Miałeś wrażenie, że walczą o zyski z handlu albo o sam towar? Z tego co słyszałem, pojawił się nowy narkotyk, który zamienia ludzi